Masz kryptowaluty, zamrożą ci majątek. Kontrowersyjny projekt przepisów. Na początek słowo projekt przepisów. Wiele osób myślę, że tutaj nad wyraz zaczyna reagować. Za każdym razem, kiedy mamy jakiś nowy projekt jakiejś dziwnej ustawy, którą chcą wprowadzić rządzący, zawsze warto wziąć to jednak z przymrużeniem oka. Widzieliśmy to poniekąd chociażby podczas kowida, gdzie wychodziły, pojawiały się takie ustawy, takie propozycje, gdzie wydawało się wszystkim właściwie w internecie, że będziemy wszyscy po kolei przywiązywani do krzeseł i ładowani preparatami każdego jednego tygodnia. To się jednak nie wydarzyło i prawdopodobnie tutaj jest sytuacja podobna, ponieważ bardzo często, i to jest sprytne zagranie, które wykorzystują rządzący, mianowicie pokazują nam jakiś czarny taki scenariusz, czarne zmiany. My się oczywiście bulwersujemy, później wprowadzają nieco lżejsze zmiany, które dalej są mega dla nas niekorzystne, to jednak ludzie już wtedy aż tak bardzo nie protestują, ponieważ ten najczarniejszy scenariusz się nie sprawdził. W czym jednak rzecz? Chodzi tutaj o to, aby przekazać K N F jak największą władzę. I co ciekawe, jeden z zapisów mówi o tym, że K N F bez ostrzeżenia może nam blokować nasze środki. Gdzie blokować? Oczywiście na kontach maklerskich, kontach brokerskich, kontach na giełdach scentralizowanych. I tutaj pierwszą rzeczą, którą warto podkreślić, jest to fakt, który nie tylko według prawników, jednak to na pierwszy rzut oka już widać, jest to po prostu rozwiązanie niekonstytucyjne. Więc czy wejdzie w życie? Ja osobiście wątpię, przynajmniej w tej formie. To jednak jak to dokładnie miałoby wyglądać? Otóż dyskusyjne dla ekspertów są przede wszystkim propozycje przepisów, na mocy których K N F zyska prawo blokowania rachunków na maksymalnie dziewięćdziesiąt sześć godzin. Natomiast jeżeli w tym czasie prokuratura zostanie zawiadomiona o możliwości popełnienia przestępstwa, te środki mogą zostać zamrożone nawet na sześć miesięcy, co oczywiście oznacza, że nasze krypto możemy w pełni do nich stracić dostęp. Z jednej strony w systemie fiat są już tego typu narzędzia i to nie jest nowością, że rządy chcą blokować środki, jeżeli uznają, że ktoś robi z nimi coś nielegalnego. Tutaj problemem jest to, że właściwie to, komu będą blokowane środki, zostaje w pełni do subiektywnej oceny osoby z K N F-u. Więc nawet skoro bez postawienia zarzutów będą mogli nam wejść na konta, no sprawa robi się po prostu bardzo poważna. Jeżeli spojrzymy na to nieco szerzej, jest to oczywiście rozszerzenie znanych już nam regulacji MiCA, ponieważ w całej Europie regulacje, które pojawią się prawdopodobnie do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego, sprawią, że będziemy w pełni inwigilowani na giełdach. Więc jeżeli teraz uważasz, że kiedy giełda ciebie prosi o dowody pozyskania przez ciebie środków, to wiedz, że właściwie no bez tego za dwa lata będzie ani rusz. Mi się osobiście to bardzo nie podoba. To jednak, jeżeli tak spojrzelibyśmy na to nieco bardziej obiektywnie, zauważcie, że z jednej strony ludzie mega się cieszą, kiedy pojawiają się na rynku instytucje, kiedy pojawia się instytucjonalny kapitał. Z drugiej strony, kiedy pojawia się ten kapitał, razem z tym kapitałem nadchodzą instytucjonalne regulacje, z czego już ludzie nie są zadowoleni. Więc jak to do końca jest? Moim zdaniem, pomimo tego, że jestem mega przeciwny tego typu zagrywkom, to jednak jestem świadom, że jest to wręcz nie do powstrzymania. Niestety. Jest jednak dobra wiadomość w tym całym burdelu, który tutaj się tworzy. Mianowicie pamiętajmy, że odkąd powstał Bitcoin, mamy możliwość, mamy taką obietnicę, która wciąż w pełni jest spełniana, że możemy być właścicielami naszych własnych pieniędzy. Problem jest to, że większość ludzi nawet nie chce chwilę się postarać, aby zadbać samemu o własne kryptowaluty. Słuchajcie, przecież są chociażby portfele sprzętowe, możecie trzymać swoje krypto na własnych portfelach i tam nikt na tym łapy nie położy. Jeżeli jesteś osobą nową i o tym nie wiedziałeś, wbijaj kryptomisja kropka p l, znajdziesz tam szkolenie, wejdź sobie na zakładkę portfele, poświęć dwie trzy godziny na zapoznanie się z tym tematem i sam dla siebie zrozumiesz, dlaczego posiadanie własnego portfela na rynku kryptowalut jest tak potężnym narzędziem. Tego typu rzeczy nie będą po prostu ciebie dotyczyć. Skorzystasz, nie skorzystasz, czas pokaże. Moim zdaniem większość ludzi tak nie skorzysta. Niestety, dziś już widzimy statystyki, ponad dziewięćdziesiąt procent osób nie ma swojego portfela, ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które są na rynku krypto już przez dłuższy czas, nie mają swojego portfela krypto, więc czemu tu się dziwić? Więc finalnie praktycznie możemy do tego podejść i wykonać pewne prewencyjne działania i po prostu sobie taki portfel kryptowalut założyć i wszystkim dookoła pokazać środkowy palec. To dla większości oczywiście byłoby rozwiązaniem najkorzystniejszym. To jednak znów wracając do samego tematu tego prawa, ja uważam, że one w tej formie absolutnie nie wejdzie. Zbyt wielu prawników już na to teraz się rzuciło, to jednak na pewno będą starać się o coraz większą inwigilację. Finalnie pamiętajmy, że nikt prawdopodobnie z nas na rynku kryptowalut nie chce, aby pojawiło się C B D C. Jest to mokry sen polityków, który prawdopodobnie tak czy siak się ziści. Dlaczego? Ponieważ ludzi bardzo łatwo ogłupić, a w demokracji, zwłaszcza w obecnych czasach, w czasach rozdawnictwa, ciężko przekonać większość do rozwiązań wolnościowych. Niestety, ale taka jest prawda. Miejmy nadzieję, że w kolejnych latach to się zmieni. To jednak w momencie, kiedy faktycznie rozdawnictwo stoi na pierwszym miejscu, no ciężko będzie przebić argumentami kolejne złotówki, które za darmo pojawiają się na koncie. A to wszystko oczywiście doprowadza do tego, że dajemy niestety, ale większe pole do popisu rządzącym. A jeżeli jesteś osobą, która dopiero stawia swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, myślisz jak najlepiej wystartować, ten materiał pokaże tobie dokładnie krok po kroku, jak zrobić to z głową. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!